Witam was, kochani, dzisiaj jest niedziela. Zabieram was w dalszą podróż w nowo budujące się osiedle. Przy okazji wam pokażę plac zabaw tam też, bo jest mega klimatyczny i bardzo ładny. Nowo zbudowany chyba z tego, co tam widzę. Dobrze, to żeby oszczędzić czas, to jak będę prawie na miejscu, to zacznę się nagrywać. Do zobaczenia za dziesięć piętnaście minut. Witam was, tam było miejsce rozstania się wczoraj. Dzisiaj zobaczycie coś lepszego, większego, no większego może nie, ale na pewno nowocześniejszego. O, się ludzie budują. Znaczy akurat tutaj są świeżo pobudowani. E, większość budynków nie ma nawet roku, powiem wam szczerze. I zaraz pójdziemy tam prosto, tylko sobie autko przejedzie. Drogę, drugie auto też musi przejechać. No, nowiutkie domki. Dobrze. Pierw się rozglądniemy. No, a tak jak mówiłem, się budują tutaj. Większość domów nie ma nad roku. Kosmos normalnie, nie? O, tu widać <laughs> elewację w trakcie, bo jeszcze nie skończona z jednej strony. Chociaż nie wiem tak szczerze, co oni planują. Wątpię, żeby się poszerzali. No, tamte domy to mają pół roku, coś około. Tam dalej. Same domki nowe. Będę chciał wam pokazać plac zabaw. Jeśli oj, tam ktoś jest. Nie, wolę nie ryzykować nagrywaniem, bo no, nagrywałem wcześniej, widziałem, że ludzie widzieli, że ich nagrywam, ale przymykali oko, ale nie wszyscy właśnie tacy są. Są naprawdę mega roszczeniowcy też. O, się dzieciaki niestety bawią, będę mógł tylko pokazać jak plac zabaw z przelotu. O, nowiutkie autko. Tam idzie gościu, więc staram się go nie nagrać. Ma prawo mieć ochronę prywatności i danych osobowych, nie? O. Tego nie było pół roku temu. No, a tutaj całkiem ładna rzeźba. Och, te doniczki. A tej uliczki tutaj nie było. Właśnie gościu się patrzy, czy go nie nagrywam. No, w sumie nie wiem, czy patrzył na to, bo ludzie są inni mentalnie. O, takie jak lustro, ale nie widać, że to jest lustro. To dokładnie to szyba. O, a tu jest ten plac zabaw. Ale nie będę tam wchodził na razie, bo tutaj są dzieciaki. No.
Tam nie będę nagrywał, ale tutaj widać połowę placu zabaw. O. Tutaj się ludzie budują fundamenty, piwnica. Zależy kto co będzie tam chciał mieć. Bo zauważyłem, że niektórzy e, na poziomie minus jeden mają też pralnię. Pralnię, tak jak mówię. O. No a to imię mi coś mówi. Ciekawe, czy ta osoba mnie w ogóle ogląda. O. Tutaj też pewnie będzie się ktoś budował. No. Tak jak widzicie, ludzie się budują. To osiedle się najbardziej rozwija, mogę powiedzieć szczerze. No fajnie, no to... O kurde, królika widzę, ale niestety już mi uciekł. Fajnie bym go nagrał. Ogólnie co do pogody to niby cieplej, ale jest więcej chmur, więc chmurki zakrywają słoneczko i jest przez to chłodniej. Ale tak szczerze powiem, połowa budynków tutaj ma ponad rok, a druga połowa ma mniej niż rok. O, dziko. Ogólnie lubię taką roślinność. Bardzo ładnie to wygląda. O, tu są nasze szyby z firmy. Wiem, bo stał taki, nie wiem jak to teraz określić na polskie, bo po niemiecku to bym powiedział dobrze i szybko. Taki stojak, o, stojak stał z naszymi szybami, z, z napisem na, z naszej firmy. O, ta wieża chyba znajoma, co? Tam są ławeczki, można sobie usiąść fajnie. O, tak właśnie wygląda, no, nie nazwę tego szkieletem, bo jest zabudowany, ale no, taki typ cegieł właśnie jest. No. A, znowu się zagadałem, no jak to ja, miało być znowu chwilę, a <laughs> ze mnie jak zawsze potworny gaduła. Hm. Chwilunia. Nie wiem, czy ta ziemia jest przeznaczona pod budowę, bo tam dalej na pewno nic nie będzie budowane, bo tam tak, takie jeziorko będzie, czy chyba coś w tym stylu, czy zbiornik na wodę, jak będzie dużo padać, wiesz. Czy ma to sens, jak tak dużo tutaj nie pada? No. No co ja wam powiem, no och. Zbliżamy się do drugiej uliczki. Fajny ogródek. Buraki chyba tutaj są, ale nie jestem pewny. No. Ludzie tutaj się starają. Dobra. To ja powiem tak, ja sobie pójdę w tamto miejsce, zrobić wam przerwę, napić się. Wziąłem ze sobą wodę. Wcześniej wody nie brałem w ogóle na spacery. Robiłem taki maraton na wytrzymałościówkę.
Mega, o, tam jest taka fajna uliczka. Idzie się przejść. Tu jest dużo takich uliczek wąskich między domami. Dobra. Ja wam powiem tak, ja na razie sobie zrobię przerwę. Jeszcze jakiś tam moment nagram. I potem drogę powrotną, bo ja też nie chcę z nagraniem przesadzić. To do później. Przerwa zakończona sukcesem. Usiadłem sobie, pokażę jakie są widoki tutaj. Z tej oto ławeczki. O. Dobra, tam z daleka jest pociąg. Fajnie se jedzie, są fajne widoki. Ja tam się jeszcze przejdę, nagram się za chwilę i wam opowiem takie małe wspomnienie przyjemne. Fajnie, fajne w sumie, przy-, przyjemne takie. Mega mi się z filmem skojarzyło i nie tylko. Zaraz tam dojdę i wam opowiem. Dobra. Dotarłem do tego miejsca. Ogólnie nie wiem jak to teraz pokazać. Tam po łące szły dwie, dwie dziewczynki, które się trzymały za ręce. I powiem tak, jak to zobaczyłem, to był mega słodki i przyjemny widok. Bo mi to się skojarzyło z filmem i ogólnie no miło widzieć, jak ludzie są szczęśliwi i spędzają ze sobą fajnie czas. I to właśnie mi się bardzo spodobało. Dlatego te wspomnienie sobie to uwiecznię na kamerce. No. Ogólnie gdzie ja teraz będę szedł? No będę szedł w inne miejsce. Tam też chyba nagram. No a to już nie będzie to samo osiedle, będzie inne osiedle. I, i w sumie no zobaczymy, no bo tam takie osiedle jeszcze nie zwiedzone przeze mnie. Postanowiłem sobie, że je nagram. Długo nad tym myślałem. No kamerka jest na to miejsce cały czas, bo sobie to wyobrażam. Naprawdę to był piękny widok, nie? Pierwszy raz coś takiego widziałem na żywe oczy. Kurde, takie spacery po łące, no. Normalnie jak bajkowo, no. Jak z amerykańskich filmów. Dobra. To nagram się znowu w innym momencie. Do zobaczyska na tym osiedlu. Miałem szczęście, bo był niedaleko tego placu zabaw. Mogę w całej okazałości go pokazać. Poszli sobie akurat ludzie, więc skorzystałem z okazji i sobie na niego wejdę. Pokażę, jak wygląda od wewnątrz. Ano, w sumie na to nie liczyłem, ale tak mi się akurat udało. Dobra, wchodzimy. Ładnie go sobie zamkniemy.
O, tu jest naprawdę dużo miejsca na spacery. No tu sobie na ławeczkę można ładnie usiąść, tu się dzieci bawią. Nie ma piasku, tylko są kamyczki. Nie wiem, czy piasek czy kamyczki są lepsze, nie wiem, co to za różnica, tak szczerze. O. I co? Widać, że jest dość nowy. O. Kolejne ławeczki. I huśtawka trochę podwyższona. O, idzie się bujnąć, no tak akurat jest podwyższona tak fajnie, tak jak mówiłem przed chwilą. I w sumie tyle, no, co chciałem pokazać, no. Byli ludzie, to nie mogłem tak wejść. Znaczy w sumie mogłem, ale tak jak powiedziałem, byłaby loteria z reakcją. Dobra. No. Jeśli chodzi o plac zabaw, to tyle. Dobrze, jeszcze postanowiłem nagrać tutaj te bardzo nowe osiedle. Znaczy to nie jest osiedle, taka uliczka. O, znowu garażyk fajny. Chciałem pokazać jeszcze tamto, ale zdążę. Wszystko pokazuję, bo nie, no i czy to nie jest piękne, ale się zobaczymy, czy pachnie. No tak lekko, widać, że przeschnięte. Klimat. Prawdziwy klimat. Tu pewnie się jeszcze też będą budować. Na dwa, trzy domy wejdzie. O. Widać co, że się budują. Lenią się ludzie domu niedziela, nie? Po prostu se wolą odpocząć. W sumie też pracuję tu. Ja właśnie taki ruchliwy jestem, że se wolę pochodzić, pospacerować. Hmm. Tutaj wszystkie domy, pokój dla dziecka widać po tych naklejkach. Wolę sobie chodzić. Już jest potrzebny w ogóle. No. Klimat, nie? <laughs> Bardzo ładnie tutaj. Naprawdę. Kurde, no ja nie wierzę, ten dom teraz widzę prawie w pełni skończony. Boże, no i to nie jest bajeczne, piękne i <laughs> no zaskakująco genialna ta elewacja zrobiona. Tak staroświecko, nowocześnie. O, tam też idzie przejść. Innym razem na co przejdę, zobaczę, co tam się uda zdziałać. O, no tu nic nie ma. Nagrywam dlatego lewą stronę bardziej. O. No i tam zaraz jest wyjście z tej uliczki. No. To jest z drugiej strony ten dom, co mówiłem o nim. Jakiś szerszeń se lata. Nie wiem, czy go będzie widać akurat. Sprawdzam swój filmik jak, jak przed wrzuceniem i dużo jednak widać, ale nie wiem, czy szerszenia będzie widać. O.
Klimat jak nic. Ciekawe, jak to będzie wyglądało, kiedy się to wszystko skończy. No tutaj to będą mieszkania raczej. Ogólnie jeśli chodzi o mieszkania i domy, to ja jestem zwolennikiem domów. Bo ma się swój ogródek. Taki piękny na przykład. No ogólnie no lepiej jest, bo sobie mogę spokojnie wyjść, a tak to sąsiad jest ściana, na przykład jak się ma dom, mieszkanie, znaczy jak się ma mieszkanie, pokój. Och, klimat, tylko to są dwie rodziny. Dobra, wyszedłem z tej ulicy. Nagram się, jak będę tam dalej. No, uważajcie na kameleona. To jest kameleon? Nie jestem pewny. No, dobra, dotarłem na tę uliczkę. No ogólnie tu widzę, że jest, są dwie, trzy uliczki jeszcze do zwiedzenia, bo ich nie znam. A przy okazji się nagram. Wyjdę na ulicę. Tak tutaj to wygląda. I co ja wam mogę powiedzieć? O, ktoś tutaj chodził. O. Jak tu tajemniczo, powiem wam szczerze, jak tu tajemniczo. Podoba mi się tutaj. No, jeszcze troszkę mam zwiedzania, bo ogólnie prawie całe to miasteczko zwiedziłem. Ale jak widzę, jednak nie wszystko jeszcze. Hmm. Ojejku, jak tu ładnie. O! Ogólnie się jaram, jak są takie fajne miejsca, no. Tutaj te mieszkanka, które chciałem nagrać, zobaczyć, jak wygląda to z drugiej strony. Jakby tutaj ktoś kiedyś chciał sobie czereśnie zjeść, to proszę bardzo. Dobra. Kurczę, ale jeszcze bym musiał coś zrobić z tym nagraniem, żeby mnie lepiej było słychać, bo jak ja z komputera to odtwarzam, to jest tak troszkę cichawo, no na telefonach to pewnie inaczej jest znowu. Nie wiem, czemu tak jest. No. Tak tutaj to wygląda. Baterię mam słabą, bo mi pika na czerwono już. O. No. O. Tutaj miejsce na auta. Ładnie zrobione. No. Cóż mogę powiedzieć? Za chwilkę będę kończył. No akurat tak nagranie wyjdzie, że będę miał materiał. Trochę tajemniczo musi też być. Nie może być tak, że wszystko będzie podane jak na tacy. O. No, myślałem, że to będzie więcej aut, tak są mieszkania i taka ilość. A się okazało, że mają podziemne garaże. Dobra, to co ja wam mogę powiedzieć? Będę... O! Będę kończył nagrywanie. Jest skrzyżowanie nietypowe. Dobra. Ja będę kończył nagrywanie. Dziękuję tym, co oglądali. Pa, pa!